Cześć, ja jestem Krzysztof, a to jest kanał mój o fotografii. A dzisiaj jest wstęp do fotografii analogowej. To, co ja tutaj zebrałem, obstawiłem się mianowicie zarówno aparatami, jak i czy negatyw jest, czy są odbitki. To będzie takie, to będą takie rozważania o fotografii analogowej, czy ta fotografia analogowa to jest coś dla Was. Myślę, że pod koniec tego odcinka moglibyście sobie na to pytanie pewnie już odpowiedzieć, albo przynajmniej być bliżsi odpowiedzi. No bo ja Wam powiem, co ja o tym sądzę i co mi fotografia analogowa dała, czego nie daje fotografia cyfrowa i też odwrotnie, co daje fotografia cyfrowa, czego nie da Wam pewnie nigdy fotografia analogowa. Może zacznijmy od takich pod... może zacznijmy ode mnie, bo ja tutaj występuję w roli takiego mentora czy jakiegoś tutaj profesora, a wcale może tak nie, nie jest. Powiem Wam tak, że ja, ja fotografią analogową się zajmuję już dłuższy czas, ale też od fotogra- fotografii analogowej zaczynałem swoją przygodę. To niejako wyssałem z mlekiem matki, tak to się potocznie mówi, bo mój ojciec fotografował bardzo dużo i to była zawsze tylko i wyłącznie fotografia analogowa, bo po prostu już niestety fotografii cyfrowej nie doczekał. Ja się od niego niestety nie nauczyłem, bo byłem dzieckiem, ale na pewno obcowałem z aparatami, bo robiłem zdjęcia Lubitelem, Smieną Symbol, czyli takimi prostymi aparatami, a potem też tą praktiką, to już jak byłem w szkole podstawowej. Natomiast te pierwsze klasy, takie jako dziecko, nie wiem, pięć czy cztery lata, to miałem tą Smienę Symbol i tam robiłem te zdjęcia. Niektóre to nawet pewnie wychodziły, ale nic się nie ostało z tamtych czasów. Potem inne aparaty doszły właśnie, które tu umożliwiały bardzo taką bezproblematyczne właściwie przejście z fotografii cyfrowej do analogowej, bo ja fotografią cyfrową się bardzo długo zajmowałem, zajmuję nadal, tylko że wróciłem w pewnym momencie do fotografii analogowej, bo fotografia analogowa właśnie daje tą, moim zdaniem, przede wszystkim ekscytację z tego, że te zdjęcia w ogóle robimy. Bo to, czego brakuje w fotografii cyfrowej, to są te, te manualne czynności, ja to tak nazywam. Bo mamy wpływ w fotografii cyfrowej na, na zdjęcie, na to, jak ono wyjdzie. Klikamy tą myszką, siedzimy przed monitorem i to, to jest inny rodzaj przeżycia niż właśnie taki typowo manualny. Zakładanie filmu, wywoływanie tego, tego negatywu pod koreksem, suszenie tego negatywu, obliczanie czasu, mierzenie proporcji w chemii. Czy to jest bardziej taka alchemia jakby Coś namacalnego, prawda? Co można dotknąć, co można powąchać. To jest nijak to się ma do wyjęcie filmu, wyjęcie negatywu z koreksu, kiedy wkładamy ten negatyw w totalnej ciemności, a wyciągamy po kilkunastu minutach coś takiego, nijak się ma do wyjęcia karty, karty cyfrowej z aparatu. To jest zupełnie inny rodzaj ekscytacji, kiedy my otrzymujemy to i kiedy wyjmujemy zwykłą kartę z pamięci. To, to jest właśnie to, czego mi zawsze w cyfrowej fotografii brakowało. Dlatego się nią zająłem, ale to jest tylko i wyłącznie fotografia, zawsze będzie to fotografia amatorska. To jest fotografia dla nas, co, co lubimy robić dla siebie, bo oprócz tego, że otrzymujemy odbitki, które możemy pokazać, powiesić sobie na ścianie, one świetnie wyglądają, mają ten klimat, mają ten zapach swój właśnie, jeżeli to źle wypłukamy, <laughs> rzecz jasna. To oprócz tego bardzo wiele rzeczy to jest to, co my z fotografii analogowej bierzemy dla siebie, bo mamy ten czas poświęcony na wykonanie o wiele, wiele dłuższy. I nie tylko w tej fotografii analogowej otrzymujemy efekt w postaci zdjęcia, ale też to, co w nas zostaje, też jakby jest tą zaletą tej fotografii. To brzmi może z moich ust trochę jak dorabianie ideologii, no ale tego się nie da tutaj na odbitkach pokazać. Niestety ja muszę o tym po prostu powiedzieć. No nie wiem, czy mi to wyszło, czy to jest jasny ten mój przekaz. Dobra, obejrzyjmy sobie może troszeczkę odbitek. Ja tutaj zmienię, zmienię może wygląd tutaj tej kamerki. Ok, no i obejrzyjmy sobie właśnie odbitki analogowe. To jest jeden z przykładów, który wykonałem na samym początku mojego powrotu do fotografii analogowej. To były taka, taka seria martwej natury. To jest właśnie przykład zdjęcia analogowego, a obok mamy identyczne warunki, też wykonane tym samym obiektywem, tylko że odbitka wykonana już w technologii cyfrowej od początku do końca na drukarce Epsona atramentowej. To jest taki matowy papier też Epsona. To, co widać od razu, no postaram się to może jakoś tutaj pokazać, czy to będzie dobrze widać, mam nadzieję. Włączymy sobie na chwilkę podgląd.
Ok, tak muszę się nauczyć, żeby to tak mniej więcej pokazywać. To jest ostrość. No, ostrość na materiałach odwracalnych tutaj, na, na odbitkach analogowych nie jest aż taka dobra. No, znaczy ona jest, te, te zdjęcia są po prostu troszkę bardziej y, miękkie. Y, tutaj fotografia cyfrowa, no inny jest koloryt, troszeczkę inne są y, barwy, y, no jakby tej, tej czerni i bieli, inny kontrast, ale abstrahując od tego, od tych różnic, to to, co widać od razu, to jest to, że no tutaj na tej fotografii analogowej mamy w pewnym sensie, ten kontrast jest mniejszy. Tutaj nie, nie, nie mogłem uzyskać tego zdjęcia niestety w takim wyższym kontraście, który chciałem jednak. Ono wy-, wygląda tutaj bardziej takie, no, yy, mniejszy jest ten, ten pułap tego E V tutaj, tych, yy, tych stopni przysłony. Ona jest jakby, no, ma mniejszy zakres tonalny i też ostrość troszeczkę jest inna, ale to, co widać, to są różne mankamenty na tej fotografii, to są różne właśnie takie zarysowania, błędy techniczne, to można nazwać błędami technicznymi związanymi z, potem z już z obróbką. Również fotografia, no tutaj w przypadku fotografii cyfrowej, no te zdjęcia, które powstają, są po prostu zdjęciami niemalże idealnymi. Tutaj nie ma żadnych jakby miejsc, które, co do których można byłoby się przyczepić. Jakiś plamek, zadrapań, zarysowań, no to jest tak jakby perfekcyjna fotografia, prawda? I tą fotografię cyfrową w takiej postaci myślę, że możecie bardziej lubić pod kątem efektu. Efekt jest po prostu powalający, jeżeli chodzi o fotografię cyfrową. Natomiast w przypadku fotografii analogowej musicie ją po prostu, że tak powiem, kochać, tak? I te osoby, które ją oglądają, no też muszą docenić to, że to jest fotografia analogowa i nie wymagać od niej tego, żeby ona tak wyglądała jak fotografia właśnie cyfrowa. W przypadku fotografii analogowej przede wszystkim osoby, postacie, które fotografujecie. Właśnie tu widać te różne mankamenty tych zdjęć, ale mimo wszystko można mieć do nich sentyment, jeżeli komuś zależy na tym, to może oczywiście wykonywać takie zdjęcia też no, zawodowo. No ale tak jak mówię, to nie jest łatwe.
Tutaj akurat jest zdjęcie z dużym ziarnem. To nie jest moja odbitka, to jest odbitka mojego przyjaciela, fotografa. Kiedyś mi ją podarował. Że zupełnie inny rodzaj. Możemy się bawić również w takie różne cudawianki, jeżeli chodzi o odbitki, żeby było widać jakby, że jest to odbitka wykonywana z negatywu. Można mieć taki obiektyw pod powiększalnikiem, który da takie wrażenie. Różne rzeczy można i przyrodę fotografować. Tutaj mam jeszcze ciekawy przykład innej techniki fotograficznej, jest guma arabska. To jest zdjęcie właściwie niewykonywane, to jest zdjęcie analogowe, ale w zupełnie innej technice, więc też fotografia analogowa to niekoniecznie musi być to najpopularniejsze, to jest to, co ja tutaj pokazuję, ale w przypadku fotografii analogowej mamy o wiele, wiele więcej różnych technik, jak na przykład ta. Czy, czy tutaj jest przykład też takiego zdjęcia, właśnie w technice gumy arabskiej. Zanim powstanie też zdjęcie analogowe, to zwróćcie uwagę, dwa niby takie same zdjęcia, a jednak każde z nich jest inne, prawda? Bo te właśnie mankamenty nam te zdjęcia różnicują. Różne fragmenty, które latają gdzieś w ciemni fotograficznej, jakieś włoski, które się dostają do wody i one potem osiadają. Tu jeszcze ciekawy przykład jest zdjęć, które obrazują ten proces. Ja o tym też powiem pewnie na którymś z odcinków, w jaki sposób pod powiększalnikiem już zdjęcia nam powstają. To ja źle ułożyłem, bo to powinny być te liście przecież na dół skierowane, czyli w waszą stronę. Czyli wykonujemy tych odbitek troszkę więcej, żeby można to zrobić na jednym. Ja tutaj nie mam takiego przykładu. Albo szukać właściwego czasu naświetlania i właściwego filtru, filtra fotograficznego właśnie na wielu odbitkach. Także też w przypadku fotografii analogowej to nie jest tak, że my jesteśmy w stanie na monitorze, tak jak w przypadku cyfrowej odbitki, sprawdzić, jak to zdjęcie pod drukarką nam wyjdzie. Tutaj niestety musimy metodą takich eksperymentów dobrać odpowiednią tonację, twardość tego papieru, czy filtr, który zastosujemy, żeby efekt był taki, jakiego oczekujemy. Więc też na początku nam troszeczkę tych papierów zejdzie, zanim znajdziemy tą odpowiednią wartość.
Co jeszcze mógłbym... Tutaj dużo mam różnych przykładowych zdjęć. One mają za zadanie co? No pokazać Wam, jak odbitki czarno-białe wyglądają, bo ja myślę, że też nie, nie wszyscy w ogóle takie odbitki mieli okazję kiedyś oglądać. To jest też zdjęcie czarno-białe, odbitka fotograficzna, właśnie analogowa. To akurat nie. Ale tu na przykład mamy zdjęcie w sepii, ale to jest zdjęcie cyfrowe, tylko stylizowane na odbitkę czarno-białą właśnie w sepii. Cykl takich zdjęć też mam, to jest jedno z nich, które gdzieś mi zostało wykonane na Epsonie. No widać, że jest to, no widać, no, no właściwie nie widać, że jest to zdjęcie, czy to jest zdjęcie cyfrowe, czy analogowe. To jest nie do poznania, więc efekt pracy, jak sami widzicie, może być również na dobrym sprzęcie cyfrowym bardzo, bardzo zbliżony do efektów pracy fotografa, fotografii analogowej. To jest kolejne zdjęcie analogowe. Bardzo fajne też. No, w przypadku zdjęć ślubnych myślę, że powinniście sięgnąć jednak po fotografię cyfrową. To jest zdjęcie cyfrowe, stylizowane na, na taki analog troszeczkę. Też na papierze matowym wykonane. Tu mamy z kolei zdjęcia analogowe, taki przykład też, jak ja szukałem właśnie do powiększenia odpowiedniego czasu, odpowiedniego filtra też na obiektyw, żeby wybrać to, to właściwe. Kolejny przykład też takiej dużej odbitki analogowej, czy właśnie tutaj to, czy chociażby to zdjęcie. Widać tutaj pewne mankamenty, no takie rzeczy przy, czy tu właśnie przy, pewnie to podczas wywoływania widać, że samego negatywu, bo mam to chyba zdjęcie jeszcze w jednym egzemplarzu i ma taką samą wadę tutaj. A to z kolei właśnie to są te cebule, które pokazywałem na początku, tylko wykonane tą mamiją. Widać tą głębię ostrości dużo niższą, bo aparat średnioformatowy, on inaczej operuje głębią ostrości, ma po prostu większą klatkę. To są takie duże. To jest właśnie taki średnioformatowy negatyw. Ten jest już zniszczony, ale tak, takiej wielkości, czyli mniej więcej cztery razy, no cztery to nie, ale tak dosyć sześć na sześć w każdym bądź razie, prawda? sześć na sześć ma rozmiar klatki. No i podsumowując ten króciutki odcinek tytułem wstępu o fotografii analogowej, Myślę, że może to Was zachęciło, a może zniechęciło, bo troszeczkę o tych wadach Wam opowiedziałem, czyli o wyższym nakładzie pracy, który musicie ponieść, też o dodatkowych kosztach związanych z zakupem papieru, o, o chemii, którą musicie zużyć, przygotować. Nie jest to proces krótkotrwały, ale dający sporo frajdy. W moim przekonaniu możecie pójść jakby dwiema drogami. Jeżeli już się zdecydujecie na fotografię analogową, to liczyć się z tym, że powinniście przynajmniej wykonać ten proces w połowie, czyli dojść do, do tego etapu, kiedy samodzielnie chociaż zrobicie sobie ten negatyw. Czyli nie jestem zwolennikiem posiadania aparatu cyfrowego i oddawania tej kliszy do zakładu fotograficznego. O, dlaczego to myślę, że doskonale wiecie, bo to wynika z tego, co mówiłem wcześniej, ale możecie właśnie poprzestać, jeżeli nie macie możliwości, bo ja sobie z tego zdaję sprawę, że to jest dosyć kłopotliwe, zorganizowanie sobie w domu ciemni, zakup powiększalnika, papierów, kuwet i tym podobnych rzeczy. To trochę czasu wymaga i wiedzy, więc możecie na początek spróbować sobie zrobić tylko ten właśnie negatyw. I ten negatyw zeskanować w zwykłym skanerze. Nie musi to być skaner do negatywów, taki specjalistyczny, tylko zwykły skaner Epsona do kupienia, a być może macie nawet taki. I na podstawie, i dopiero z tych negatywów można dalej w drodze już obróbki cyfrowej wywołać sobie zdjęcia na drukarce atramentowej, powiedzmy, nie? To jest taka hybryda, która troszeczkę da Wam frajdy z tej fotografii analogowej, ale jednocześnie nie pozbawi możliwości no, uzyskania tych odbitek. Natomiast pełną jakość i przeżycie związane z fotografią analogową otrzymacie wtedy, kiedy te odbitki no, wykonacie samodzielnie. Związane to jest oczywiście z tym, że no sporo y, trzeba zainwestować, ale też frajda z tego jest nieporównywalnie większa. Ale reasumując, no widzieliście tutaj przykłady, jak ta fotografia wygląda, jak wyglądają odbitki, że odbitki w fotografii cyfrowej jakościowo yy, no są lepsze po prostu. Yy, ale w fotografii z kolei analogowej, no jeżeli yy, Osoba, obserwator, tak, widz widzi, że jest to jednak fotografia analogowa, no inaczej troszeczkę może tą fotografię waszą postrzegać. No w tym widziałbym też tą, tą zaletę. Ale tak jak mówię, to jest wąska grupa osób, też nie wszyscy będą to dostrzegali, bo ja myślę, że no, oceniamy to, co widzimy, a to od fotografa zależy, żeby wybrał tą technikę, która najlepiej pasuje do y, tematu zdjęcia, który chce przedstawić. Y, więc niekoniecznie jest to tak, że każda y, odbitka wykonana technologią cyfrową jest najlepsza i działa to też w drugą stronę. Jeżeli wybierzemy sobie odbitkę analogową, a temat nasz zdjęcia nie wymaga tego i wręcz przeciwnie, ta niedoskonałość będzie w pewien sposób obniżać jakość tego końcowego efektu, to jest to już wina fotografa, że on nie dostosował właśnie tej techniki do tematu zdjęcia, do efektu, jaki chciał otrzymać. Ale reasumując, to nie miało znaczenia za, za zadanie zniechęcenie Was przecież, tylko raczej naświetlenie, jak to naprawdę wygląda. Ale jeżeli chcecie to potraktować jako świetną zabawę, jako taki, taką odskocznię, tak jak ja to traktuję, fotografię analogową jako taką odskocznię od fotografii cyfrowej, jako coś, co daje dodatkową ekscytację, co pobudza do, do dalszej pracy, daje nowe spojrzenie na pewne kwestie, daje również takie odetchnienie, odetchnięcie trochę od tego pstrykania tych zdjęć w bardzo dużych ilościach, to jak najbardziej taka fotografia analogowa się do tego nadaje. Ona przede wszystkim osobom, które już mają dość tej fotografii cyfrowej i chciały po prostu odpocząć od tego pstrykania wszędzie i każdemu i o każdej porze zdjęć, tylko raczej obserwowania świata, a robienia tylko tych trzydziestu klatek w ciągu jednego urlopu, to być może jest to dobry sposób. Tylko należy zwracać uwagę no, na, na te jej mankamenty, nie, oczeku-, nie oczekiwać naprawdę wysokiej klasy, wysokiej jakości odbitek po fotografii analogowej. Takie jest moje przynajmniej wyobrażenie no, po tym, co, co ja tutaj mam, co udało mi się zebrać. Także to wszystko z mojej strony. Zapraszam Was na subskrypcję kanału. Tam na dole jest specjalny wskaźnik, paseczek do tego. Możecie sobie to zasubskrybować, żeby Was nie ominęły kolejne odcinki. Cześć!